Mi żal trochę tych ludzi, którzy w to jedno słowo wklepują.
No.
To słowo brzmi Sentino.
Aha. Mam dobrą anegdotę z Sentino.
No więc, no.
Ja w ogóle sobie postanowiłem, przepraszam, ja ci ciągle w ogóle nie zdążysz zadać pytania. To już jest pytanie.
<laughs> Tak, to jest pytanie.
To już jest mapa myśli i lecę. Mam z Sentino jedną dobrą anegdotę. Ja nie mam do niego żadnych złych emocji, wręcz przeciwnie. To jest jeden z tych raperów, których właśnie podziwiam w kategorii tego, że on z dużą dozą pewności siebie mówi o rzeczach po prostu, wyrzuca je z siebie. Ja tego słucham, bo to mnie w jakiś sposób inspiruje. Ja staram się tylko słuchać rzeczy, które w jakimś z elementów mnie inspirują, że ktoś ma coś, czego ja nie mam po prostu. I to jest coś takiego tutaj. Obiecałem sobie, że nie będę tutaj mówił o żadnych przykrych historiach, które się wydarzyły z mojego życia wśród bliskich osób i tak dalej, lub osób, z którymi nie mam kontaktu i nie będę z tego robił materiału wywiadowczego. A ta historia jest stosunkowo zabawna, więc mogę ją przytoczyć. Najwyżej on ją zaneguje, później zaneguje to i tyle, powie jakąś swoją wersję, nieważne. Niemniej, tak czy inaczej, byłem w podróży dosyć długiej. Ruszyłem najpierw do Monachium na mecz Roberta Lewandowskiego. Z kim oni grali? Chyba z Liverpoolem, no tak czy inaczej. Później sobie gdzieś tam siedzieliśmy z piłkarzami, znaczy może przesadzam, że siedzieliśmy, no ale byliśmy w jednym miejscu, tam gdzie byli piłkarze Bayernu, gadałem sobie z tym czy z tamtym, gdzieś tam Robert kogoś zagadał. Z Neuera chyba, z Neuerem zrobiłem jakieś zdjęcie. Bardzo przyjemne doświadczenie, w sensie podczas tego meczu, jakby wiesz, z oprawą dosyć ekskluzywną, powiedzmy sobie szczerze. Stamtąd pojechałem na spotkanie gdzieś tam z jakimś prezesem Sony Świat, znaczy jakimś, no z konkretnym prezesem, którego pozdrawiam, ale mówię o tym tak, wiesz, osadzą to w jakimś schemacie. Stamtąd poleciałem do Stanów, gdzie się spotkałem z jakimś w ogóle tam topowym raperem, gdzie też z nim rozmawiałem. Później gdzieś tam jeszcze, gdzieś tam jeszcze i gdzieś tam jeszcze i byłem umówiony z Sentino w Düsseldorfie. Pojechałem tam w ogóle taki już brudny, po prostu zgniły po tej całej tułaczce, tylko z torbą z Biedronki, o ile dobrze pamiętam, z takimi kudłami długimi, jakbym po prostu był w Castaway, jak Tom Hanks. I wychodzę tam, on przyjeżdża po prostu, wiesz, elegancki, ułożony, czysty i jak to Sentino, piękny po prostu, razem z kumplem. I mówi do mnie tak: słuchaj, nagrywamy tutaj ten refren u mnie, tylko bądź ostrożny i naprawdę uważaj na to, co mówisz, bo tutaj przyjechali do mnie sycylijscy, neapolitańscy gangsterzy, groźni, bardzo groźni ludzie z Włoch. To są naprawdę bardzo poważne chłopaki, na których musisz, kurwa, totalnie uważać. Ja mówię, wiesz, no ja też jakoś mordą nie kłapię na lewo i prawo, nie jestem taką osobą, że wejdzie tam i będę pieprzyć jakieś kocopoły. I to mówię, dobra, no <laughs> nie ma problemu. Pojechaliśmy do Libańczyka, zabrałem ich na kolację, zjedliśmy sobie kolację, przyjeżdżamy do tego studia, wbijamy się do takiej kanciapy. Ja już podkopcony, że zaraz będzie numer z Sentino, że w spoko gram, bo ja naprawdę lubię jego twórczość. Teraz te ostatnie rzeczy już trochę mniej, ale on jest bardzo zdolny, więc O jego twórczości mogę się wypowiadać tylko i wyłącznie pozytywnie, ale tak czy inaczej, wbijamy. Jest takich trzech gości w takich dziurawych Nike Cortezach, czyli nam palce wychodzą, wiesz, z butów. Pozory lubią mylić, więc nie mnie to oceniać. Tak czy inaczej nie wyglądali oni na... No nie wyglądali oni na tych ludzi.
Na bossów mafii sycylijskiej.
Na bossów mafii na pewno nie wyglądali, <laughs> wiesz, żaden to nie był No <laughs> nawet na członków, no na członków trochę wyglądali.
Ani nawet na członków.
No. <laughs> Dobra, przepraszam. Wracamy na ziemię, tak czy inaczej. Sentino do mnie mówi, poczekaj tu chwilę. Ja mówię, dobra. I słyszę przez drzwi niedomknięte, mówi tylko tak, panowie, tu przyjechał bardzo groźny chłopak z Polski. On wczoraj był na spotkaniu z raperem XYZ. Widział się z prezesem Sony, rozmawiał z Rammstein, był na loży po prostu u Roberta Lewandowskiego, poznał Neuera i w ogóle, pamiętajcie, w ogóle uważajcie totalnie na to, co przy nim mówicie, bo on jest naprawdę bardzo niebezpieczny. Ja miałem takie, kurwa, no, ciekawa, ciekawa historia. Chwila potem przyjechał fryzjer, o którego poprosiłem, bo miałem takie długie kudły. Znaczy fryzjer, no przyjechał ziomek z maszynką, który opierdolił mnie na zero. Trwało to, nie wiem, no, <laughs> kurwa 45 sekund. <laughs> Może przesadzam, może trochę szybciej. Ale przyjechał gościu, który ojebał mnie maszynką na zero. Miałem mniej klnąć. Po czym Sentino 3 miesiące później nagrywa na relacji. Słuchaj, przyjechałeś do nas do Düsseldorfu. Sprowadziłem fryzjera najdroższego ze Stuttgartu, czy tam skądś, czy tam z Kolonii. Przyjechał, obciął cię. Wiesz, ile tu kosztuje taka usługa? Taka usługa u nas kosztuje 5000 euro. Ja miałem takie, no tak, fryzjer, który w studiu cię opitala na 0 w 45 sekund kosztuje 20 tysięcy złotych. No a z tymi pieniędzmi to już w ogóle jest historia, to już nawet nie ma sensu. Sebastian generalnie był winny duże pieniądze mojemu wspólnikowi. Te rozmowy się gdzieś tam toczyły, że dobra, to umorzymy, tamto umorzymy, to było w ogóle bez sensu. Ja chciałem ostatnio, jak on robił wszystkie te wydarzenia na żywo i było tak, że ktoś najwięcej wpłaci, to wygrywa jego sweter, to chciałem tam jeszcze wpłacić te pieniądze. Zresztą mogę je wpłacić, no po tym programie wpłacę je razem z tymi wszystkimi tymi angielskimi słowami. Tak czy inaczej, słuchaj, no nie mam jakby żadnych złych emocji do niego, on sobie robi swoje, dobrze mu idzie, bo nowa płyta się przyjęła z tego, co widziałem, bardzo dobrze, nawet światowo, była w pierwszej siódemce. Jest to barwna, ciekawa, kontrowersyjna postać, której wtedy miałem poczucie, że trochę pomagam, bo to było w momencie, w którym on się spotkał z jaki był wtedy? Był banitą trochę. I z Infamią. O, spotkał się z Infamią, jakby też jego cyfry się nie zgadzały i tak dalej. Poniekąd postrzegam siebie jako osobę, która trochę go zmotywowała do powrotu do polskiej twórczości, bo ja wtedy to bardzo mocno pompowałem, że słuchaj, tym są pieniądze, ty jesteś zdolny, zrób to i tak dalej. Więc no, liczyłem, że będzie mi trochę bardziej przychylny niż że będziemy robić aferę o 5000 złotych. Może znowu to zabrakło jakiegoś kontaktu i tak dalej. Chętnie do tego kontaktu wrócę. Oni mnie później jeszcze gdzieś tam zaczepiali na jakichś TikTokach i jakichś tam platformach, gadając jakieś tam kompletne głupoty, to nie ma jakiegoś większego znaczenia, ale No taka to była historia tego długu.
A jak ty patrzysz? No bo Sentino sam rapuje o swoim wielkim bogactwie. Jak w ogóle patrzysz na raperów, którzy epatują pieniędzmi, bogactwem? Ile w tym jest fałszu, ile prawdy, ile świadomego grania pod publikę?
No myślę, że dużo prawdy, no bo myślę, że w rapie są naprawdę, jest duża kasa, no nie oszukujmy się, no my mamy też tę scenę dobrze rozwiniętą, jeżeli patrzymy na rynek w ogóle europejski, czy może nawet światowy, no pewnie te pieniądze nie dorównują jakby tym scenom gdzieś tutaj sąsiadującym jeszcze, ale myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby tak było. I oczywiście jest też ten archetyp młodego rapera, który wchodzi i od razu mówi o tym, że ma hajs i w ogóle, no i to często podważam, ale wiesz, no raperzy, którzy epatują pieniędzmi czy sukcesem, to było od zawsze i też trochę zmieniłem do tego.
To się zmieniło, bo kiedyś raperzy epatowali biedą i buntem, potem zaczęli epatować bogactwem i rozbisurmamieniem, jak tego słowa używasz na jednej płycie.
Tak. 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 Tak, moja mama tak mówi. Ja dzisiaj tego nie skrytykuję, o dziwo.
Nie?
Nie, nie skrytykuję tego, bo jak mam jakiś taki słabszy moment, jadę sobie furą i mam takie coś, a chcę właśnie sobie wjechać z kimś, kto mi po prostu doda pewności siebie, że on wjeżdża jak boss, że nawija taki, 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 to jest po prostu super player. To mam takie coś, ja odpalam sobie numer taki czy inny i mam taki, to też jest potrzebne.